Elo, elo, 320 z tej strony KryxtexPlay i dzisiaj gramy w Lola. I ten LOL w sumie wyszedł, to była podróba Lola, która się nazywała MOBA, coś takiego. A to na telefon powstał oryginalny LOL, czyli League of Legends, w który dzisiaj gramy. No. Więc sobie czekamy. I tak powinniśmy dać w sumie radę, ale...
Pojawiły się stwory.
Znaczy może jednak nie dam rady.
Nasza odwaga nie może osłabnąć.
Dobra, bierzemy sobie taką moc.
Chodź, czeka cię honorowa.
Pierwsza krew. Przeciwnik pokonany. Udało ci się zabić wroga.
O, patrzcie, mamy pierwszego killa. Już mamy drugą moc odblokowaną. Sobie tylko sobie powrócimy, żeby sobie HP naregenerować.
Przeciwnik pokonany.
Fizyczne. A jeżeli nie możemy w sklepie kupić, ok, mamy.
Jestem gotów.
Więc idziemy sobie dalej.
Przeciwnik ataku. Pokonany.
Nie za bardzo ogarniam, jak się w to gra. W sumie taką też to mało ogarniam.
Jesteśmy.
Chyba po prostu trzeba zabijać mobki.
Demacja stanowi jedność.
Nam niepotrzebnie tam poszło.
Przeciwnik pokonany.
Poprowadzę szarżę.
Nie! Deda mam.
Dolna wieża jest atakowana.
Okej, kupujemy sobie nowe itemy. Gramy dalej.
Przeciwnik pokonany.
Demacja stanowi jedność.
Wam powiem, gra niby pisze 30 FPS-ów, ale to wcale tak nie jest. Moim zdaniem to jest ze 100 FPS-ów jak nic.
Jesteśmy awangardą.
Udało ci się zabić wroga.
O, udało mi się znowu zabić. Ulepszamy.
Naprzód!
Poprowadzę szarżę.
Górna wieża jest atakowana.
Dobra, to ulepszamy.
Przeciwnik pokonany.
Walczymy za tych, którzy nie mogą.
Seryjny zabójca.
Tam zbytnio nie mogę wchodzić. Zaczekamy tu.
Seryjny zabójca.
Chrońmy nasz
On się widać mnie boi bardzo. Chociaż i tak tam zaraz go.
potęgę Demacji. Jestem gotów.
Okej.
Spustoszenie. Seryjny zabójca. Sojusznik pokonany.
Walczymy za tych, którzy nie mogą.
Koniec serii.
Wam powiem tak, przeciwnik jest dobry. Tutaj sobie ekspimy dalej mopki.
Naprzód! Poprowadzę szarżę.
Dobra. Aj, będę miał zgona.
Pojawił się smok. Zabito cię.
Buty szybkości. Dobra, jestem.
Spustoszenie.
Chrońmy naszą ojczyznę.
Se dodaję speeda.
Środkowa wieża jest atakowana.
Idziemy. Ulepszamy.
Atakować tego bohatera. Przeciwnik pokonany.
Okej.
Atakować tego bohatera. Górna wieża jest atakowana.
Walczymy za tych, którzy nie mogą.
Przeciwnik pokonany. Atakować smoka.
Będę walczył?
Dwa trupy. Przeciwnik pokonany.
Ten odcineczek z 20 minut pewnie będzie trwał.
Demacja stanowi jedność.
Twoja drużyna zabiła smoka.
Okej.
Atakować tego bohatera. Przeciwnik pokonany.
Prowadzę szarż.
Lubię cię dobrze, cię widzę. Albo i nie. Zabito cię. Dolna wieża jest atakowana.
Dobra, mam na maksa lepszoną
Górna wieża jest atakowana.
tą moc, to kupujemy.
Pojawił się Herold.
Wam powiem, to jest bardzo fajna gra i to jest lepsze niż ta podróba Lola.
Nie do powstrzymania.
Znaczy, w tamtej podróbie Lola to były słabe rzeczy i no się zbyt łatwo grała.
Chrońmy naszą ojczyznę.
To już nie jest taka łatwa gierka. No ale cóż.
Dominacja.
Ten świat potrzebuje nadziei.
Idziemy.
Pokażmy im potęgę.
Okej.
Chrońmy naszą ojczyznę.
Zobaczymy, czy pójdzie 1 na 1 walczyć. Naprawdę.
Nie do powstrzymania.
Naprzód!
Ja tam podjeżdżam.
Będę walczył?
Atakować tego bohatera.
Dobra, uciekł. A ta dwóch na jednego będą.
Bosko. Seryjny zabójca.
Walcz!
Udało ci się zabić wroga.
Dobra.
Nikczemna zaraza.
Kolejna moc ulepszona na maksa.
Naprzód!
Niszczymy mopki.
Jesteśmy awangardą.
Dobra.
Pierwsza wieża zniszczona.
Okej, idziemy dalej.
Dolna wieża jest atakowana.
Okej, mamy 4 moce.
Atakować tego bohatera.
O, wow, mamy 4 moce już.
Dominacja. Atakować tego bohatera.
Poprowadzę szarż.
Legenda. Spustoszenie.
Demacja stanowi jedno.
Zabito cię.
Dobra, udało się jej.
Wroga wieża zniszczona.
My się zaraz regenerujemy.
Mam 4 kile chyba na 2 tylko śmierci. Coś takiego. Wam powiem jak, bo to jest moja w sumie pierwsza runda, tak szczerze. Więc to nie jest źle.
Naprzód!
Bosko, atakować Herolda.
Na sam początek polecam wam tą postać. Przepraszam, tą postać.
Jesteśmy awangardą.
Twoja drużyna zabiła Herolda.
Walczymy za tych, którzy nie mogą.
Legenda! Pojawił się smok.
Walczmy z niesławą.
Wroga wieża zniszczona. Udało ci się zabić wroga.
Okej.
Atakować tego bohatera.
Będę walczył, póki starczy mi sił. Jestem gotów.
Nie do powstrzymania. Seryjny zabójca.
Poprowadzę szarż.
Atakować smoka.
Chrońmy naszą ojczyznę.
Pojawił się baron Nashor. Twoja drużyna zabiła smoka.
Będę walczył, póki starczy mi sił.
Atakować tego bohatera. Atakować wieżę. Wypędzić cienie! Dominacja.
Jesteśmy
Dolna wieża jest atakowana. Wieża stracona. Wroga wieża zniszczona.
Okej, wycofamy się.
Prawem?
Okej.
Wroga wieża zniszczona.
Idziemy dalej atakować. Już prawie wygraliśmy arenę.
Dolna wieża jest atakowana.
Walczymy za tych, którzy nie mogą.
Udało ci się zabić wroga. Atakować barona.
Nikczemna zaraza.
Okej.
Poprowadzę szarż.
Jestem gotów.
Bosko. Twoja drużyna zabiła barona Nashora. Tego bohatera.
Niszczymy wieżę.
Walczmy z niesławą. Ten świat potrzebuje nadziei.
Okej. Już mamy samego Nexusa, każdy jest.
Będę walczył, póki starczy mi sił.
Dobra.
Jestem gotów.
Dobra. No więc to by był na tyle w sumie ten odcinek. Wygraliśmy. Bardzo polecam tą grę, chociaż gram pierwszy raz, ale widzę, że to nie jest jakieś byle co. Popatrzcie, mamy pierwsze miejsce w tabeleczce. Chyba. Już trzeci poziom mam. Czekajcie jeszcze. Okej, że będę tu wybierał bohatera, ale to już dobra, to później. Więc do widzenia, papa. Pa.